Cześć, witajcie w sadzie. Podczas zbierania siana po ostatnim koszeniu zbierałem też ściółkę spod drzew, żeby nie została na zimę, bo mogły drzewa by się stać łakomym kąskiem dla myszy, ale niestety spóźniłem się. Położenie ściółki w sadzie pod drzewami, ściółki, która bezpośrednio dotyka kory, no kończy się tragicznie dla tej złotej renety. Mam nadzieję, że ona przetrwa, bo widzę, że tutaj już wypuszcza takie białe soki i że kora w tym miejscu odrośnie, chociaż no nie mam pewności. A ta jabłonka to złota reneta, czy tam królowa renet, zasadzona w zeszłym roku. Dodatkowo tutaj znajduje się trochę drewna po wycince, które było przykryte plandeką i prawdopodobnie myszy spod tego drewna, tam pod plandeką mają sucho, no to wybiegają sobie <laughs> blisko i obgryzają korę. No ona jest praktycznie w, no nie wiem, 50% dookoła objedzona. Najgorsze jest to, że w tym przypadku nie mogę przysypać tego drzewa dotąd, no bo tutaj już jest zaszczepiona złota reneta. Tutaj jest podkładka. No, jakby obgryzienie było tylko przy podkładce, no to obsypałbym to ziemią i wypuściłoby korzenie w tym miejscu, no ale nie mogę tak zrobić. Dlatego ja nigdy więcej nie będę ściółkował tak małych drzew. To nie ma sensu. Jak drzewo urośnie, będzie miało dużą koronę, można zaściółkować, ale powiedzmy w odległości, nie wiem, 20-30 cm od kory drzewa umieszczać tą ściółkę, po to, żeby myszy nie miały takiego łatwego dostępu do kory, do obgryzania. No tutaj w sadzie mamy, nie wiem, koło setki drzew, trochę więcej. No i 15 jest objedzonych. Głównie są to jabłonie. Jest kilka śliwek, dwie, może trzy objedzone, ale głównie jabłonie. Gruszka nie jest objedzona żadna. Myszy najbardziej lubią jabłonie, na to wychodzi, zwłaszcza takie młode. A, jeszcze jedna rzecz przyszła mi do głowy. Można zastosować siatkę osłaniającą.
Korę drzewa to też jest bardzo dobry pomysł. Przeciwko zającom, sarnom. Tutaj mogłaby ona być niska. Powiedzmy dotąd, jak chciałbym tylko przeciw myszom. No ale wolę chyba zrezygnować ze ściółkowania i nie ryzykować po prostu zdrowiem drzewek. A no zawsze można zrobić po prostu kompost na kompostowniku, a nie bezpośrednio pod drzewkami. No szkoda mi tej złotej renety. Ona jest bardzo fajnym materiałem na cydr. I do jedzenia, i do pieczenia. W sumie złota reneta to jest takim bardzo uniwersalnym jabłkiem. Na wszystko się nadaje. Choć niektórzy powiedzą, że co jest do wszystkiego, to jest do niczego. Wiadomo, że walorów smakowych ona nie ma, takich jak jakieś inne typowo deserowe jabłka. No ale mimo to nadaje się też do zrobienia cydru i cydr ze złotej renety, jak kupiłem w sklepie, no z skupionych w sklepie złotych renet, jest całkiem dobry. Da się tam wyczuć lekkie taniny i jest spoko. No więc szkoda trochę drzewka. To by było na tyle. Na razie. Cześć.